Cześć, tu Damian Lewczuk, Akademia C A D C A M kropka P L i kolejna rzecz, którą chciałem wykonać w Blenderze, to szyk prostokątny i zrobimy to na podstawie takiej prostej części. Rozpocznę nowy projekt. OK. I tutaj zamiast tworzyć szkic prostokąta, to po prostu użyjemy tej kostki i zmienimy wymiary tej kostki. I teraz, żeby zmienić wymiary tej kostki, to zrobię to w tej zakładce Item i tutaj w osi X wpisuję sto, w osi Y siedemdziesiąt i w osi Z piętnaście milimetrów. OK. Teraz na górnej ściance tej bryły utworzę szkic, tylko najpierw dodamy tutaj płaszczyznę szkicu. Klikam ten przycisk, klikam lewym na tę ściankę i klikam prawym, aby na tej ściance utworzyć płaszczyznę szkicu. Przechodzę do zakładki Sketcher, klikam przycisk Add Sketch i wskazuję tę płaszczyznę jako płaszczyznę szkicu. OK. I tutaj tworzę szkic okręgu. OK. I teraz dodam wymiary tego okręgu od początku układów współrzędnych. Na początku klikam prawym, aby odwołać polecenie rysowania okręgu i z klawiszem Shift zaznaczam te dwa punkty i dodaję tutaj odległość. Przełączę się na odległość horizontal. I tutaj tak, chciałbym, aby ten okrąg był odsunięty od tej krawędzi o dziesięć milimetrów i żeby był odsunięty od tej krawędzi o dziesięć milimetrów, więc tutaj jako odległość w tej osi wpisuję czterdzieści milimetrów. OK. Następnie ponownie z klawiszem Shift zaznaczam te dwa punkty, wybieram wymiarowanie i tutaj teraz dodaję wymiar vertical i tutaj w tej osi wpisuję dwadzieścia pięć milimetrów. OK, mamy zwymiarowany szkic. Wybieramy Convert Type Mesh i wychodzimy ze szkicu. I teraz na podstawie tego szkicu dodamy tutaj modyfikator Solidify. OK, i na piętnaście milimetrów do dołu. OK, i mamy taką bryłę. I teraz chciałbym na podstawie tej bryły utworzyć szyk prostokątny. I aby to zrobić, dodajemy kolejny modyfikator. Wybieramy Generate i tutaj wybieramy Array. I mamy tutaj kilka parametrów do uzupełnienia. Jeżeli chodzi o ten parametr, to tutaj po prostu określamy liczbę wystąpień. Tutaj możemy określić, jak widzisz, odległości pomiędzy poszczególnymi wystąpieniami. Tylko że to nie jest odległość w milimetrach, tylko współczynnik odległości w osi X. Jeżeli ustawię na minus jeden, to po prostu one będą się tak jakby dotykały, a zwiększając tę odległość, zwiększają się odstępy pomiędzy tymi elementami. Jednak korzystając z tej opcji, ciężko byłoby mi tutaj ustawić ten szyk prostokątny w taki sposób, jakbym chciał, więc to odznaczę i przechodzę do kolejnej opcji, do opcji Constant Offset i tutaj określamy konkretną odległość pomiędzy elementami. I tak, w tej osi chciałbym mieć sześć elementów, ok, dlatego ustawiam tutaj sześć elementów i długość całej bryły wynosi sto milimetrów, ale ten element jest odsunięty od tej krawędzi o dziesięć milimetrów i chciałbym, aby ten był odsunięty od tej krawędzi o dziesięć milimetrów, więc ten szyk będzie rozmieszczony na odległości osiemdziesięciu milimetrów. Dlatego tutaj jako distance wpisuję minus osiemdziesiąt podzielić na sześć. I jak tak wpiszę, to nie do końca zadziałało to tak, jak chciałem, ale jeżeli teraz zrobię minus osiemdziesiąt podzielić na pięć, czyli na liczbę dodatkowych elementów, które mają być dodane, to wygląda to już prawidłowo. Po prostu tutaj liczymy odległość dla elementów dodatkowych. Tak jakby pomijamy ten element, który już mamy i w tym momencie mamy już szyk w tym kierunku. I teraz jak chciałbym dodać szyk w drugim kierunku, to po prostu dodajemy kolejny modyfikator. Mamy to zaznaczone, wybieramy kolejny modyfikator Array i tutaj od razu odznaczamy tę opcję, przechodzimy tutaj i tutaj w osi Y dodajemy kolejne wystąpienia. I tak, chciałbym tutaj mieć cztery powtórzenia tego szyku. Tutaj jako distance x ustawiam zero i tutaj jako odległość w osi Y wpisuję minus pięćdziesiąt, ponieważ ten element jest odsunięty od tej krawędzi o dziesięć milimetrów. Chciałbym, aby ostatni element był odsunięty od tej krawędzi też o dziesięć milimetrów, więc tutaj będzie minus pięćdziesiąt i tych elementów nie będzie tutaj sześć, a będą cztery elementy i odległość to minus pięćdziesiąt podzielić na trzy. Czyli po prostu odległość szyku liniowego dzielimy na liczbę dodatkowych kopii, które chcemy dodać. I mamy coś takiego. I teraz, żeby odjąć te otwory od kostki, zaznaczamy kostkę, dodajemy modyfikator Generate, Boolean, Difference i odejmujemy te elementy, które wykonaliśmy w szyku liniowym. Wyłączamy widoczność tych elementów i mamy coś takiego.
Do tej pory te rzeczy, które robię w Blenderze, robię poprzez analogię do systemów kadowskich, więc może nie jest to najbardziej optymalny sposób wykonywania takich rzeczy w Blenderze, jednak to, co chciałem wykonać, udało się wykonać. I na dziś na tym zakończymy. Ja dziękuję za uwagę i zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału.